Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmiku. Tak sobie pomyślałam, że odpalę sobie aparat i coś ponagrywam. Dzisiaj będę włosy farbować, bo już mam taki odrost, że nie mogę na niego patrzeć. Zabieram się właśnie teraz za pielęgnację. Tutaj w tle Antosia sobie leży, bajkę ogląda, ja sobie kawkę dopijam i pielęgnację sobie ogarnę. Słuchajcie, pytałyście się o ten sprzęcik, o ten taki masażer. To jest jakiś mega najtańszy chyba masażer z AliExpress. Miałam jeden dużo droższy, cięższy, taki konkretniejszy, ale go po prostu sprzedałam już chyba w zeszłym roku nawet. A ten jest taki naprawdę leciutki, poręczny. Nic więcej tu za specjalnie nie potrzeba. Działa, ma te wszystkie same funkcje, które miały te droższe masażery. Ja sobie właśnie stonizowałam skórę tą antyoksydacyjną mgiełką tonizującą, którą już podejrzewam, że widziałyście niejednokrotnie we vlogu i jeszcze ten filmik unboxing z I Love Box, także tak, ja sobie stonizowałam i teraz słuchajcie, nałożę sobie maskę, bo mam tutaj jeszcze połówkę maski dotleniająco-nawilżającej z Lierac. Ona, wiecie, że te kosmetyki ogólnie z Lierac są troszkę droższe, także ja sobie nałożę teraz tą maseczkę i później tym czerwonym światełkiem będę wtłaczać właśnie tą maskę skórę. Te światło czerwone powoduje, że takie aktywne składniki głębiej dostają się nam do skóry, lepiej działają, także myślę, że warto sobie zainwestować w takie dziewczyny, wiecie, sprzęcik, gadżet. To nie jest drogie, bo tak jak mówię, ten akurat kosztował chyba 60 zł, coś koło tego, także myślę, że warto zadbać o swoją skórę, o pielęgnację już dużo wcześniej, im wcześniej, tym lepiej. I jeszcze wiecie co, chciałam taki temat jeden tutaj poruszyć. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że ostatnio na moim kanale gdzieś tam było sporo takich, wiecie, no współprac powiedzmy to, jakieś lokowania produktu i tak dalej. A mówię tu tylko dlatego o tym, bo gdzieś tam chyba na TikToku, nie na TikToku, pod tym shortsem, tak mi się wydaje, jak robiłam tego shortsa z OceansApart, ktoś mi tam właśnie napisał, że to już nie jest ta sama Siarka co kiedyś, wiecie, ble, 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 że w każdym praktycznie filmie jest reklama. No i chciałam tutaj poruszyć jedną taką kwestię, że różnica między reklamą a jakimś tam lokowaniem produktu jest dosyć znacząca. Dlaczego? Ponieważ za te filmiki, które Jak lokujemy, jak coś lokuję, jakiś produkt, jakiejś marki przy współpracy, z którą na przykład z jakąś tam marką mam już taki dłuższy kontakt, no to to jest, słuchajcie, barterowe. I tak samo było przy współpracy właśnie z OceansApart. Wszystkie te sety dostałam barterowo za takie lokowanie po prostu. Zresztą nie tylko ja, bo i widziałam, że dużo innych takich dziewczyn, które mają takie, powiedzmy, mniejsze zasięgi na YouTubie. Ja się do takich osób zaliczam. Nie umówmy się, że raczej nie jestem osobą, która ma większe zasięgi. I dlaczego z tego nie skorzystać? Tak wczoraj się zastanowiłam nad tym komentarzem też i tak sobie pomyślałam, że no dobra, umówmy się w ten sposób, że każda osoba, która nagrywa na YouTubie, coś poleca. Na tym to chyba polega, że wiecie, że na przykład kupuję jakiś sama produkt i używam, reklamuję i polecam. No to tak mi się wydaje, że z automatu jest to jakaś tam gdzieś tam reklama, taka polecajka. A z drugiej strony, no a z drugiej strony to wygląda tak, że słuchajcie, podejrzewam, że nie ma tutaj nigdzie takiej osoby wśród Was, gdzieś tam oglądających, która za pokazanie czegoś nie, w sensie jakby miała coś dostać, tylko za jakieś tam pokazanie, wzmiankę i tak dalej, to by z tego nie skorzystała. Ja uważam w ogóle na te moje gdzieś tam zasięgi i moją gdzieś tam działalność na YouTubie, że i tak tych współprac jest naprawdę bardzo mało. Wynika, nie wiem czy z czego to, być może, że po prostu, że no nie mam jakichś mega dużych zasięgów. Stąd właśnie jak mi OceansApart zaproponowało właśnie taką współpracę, to lokowanie, no to się ucieszyłam z tego względu, że gdzieś tam śledząc różne profile społecznościowe, media społecznościowe, widziałam, że OceansApart współpracuje po prostu no, z takimi, powiedziałabym, większymi zasięgami. Dlatego no kto by z tego nie skorzystał. Ale tak mi się właśnie wydaje, że tak. Antosia mi coś... Co tam? Tak, Antosia mi coś zaczyna kaszleć. No, po prostu dążę do tego, żeby Wam uświadomić, że to, że gdzieś tam w jakimś tam filmie pojawi się jakieś lokowanie produktu, to ja nie uważam, żebym robiła cokolwiek złego, albo inne w ogóle dziewczyny, które gdzieś tam nagrywają, żeby robiły cokolwiek złego, bo dlaczego nie mogą z takich właśnie gdzieś tam bonusów skorzystać? Wydaje mi się, że po to się gdzieś tworzy kanał na YouTubie, żeby z czasem po prostu ten kanał rozwijać, zawierać różne ciekawe współprace i po prostu w tym kierunku gdzieś tam działać. A jeśli ktoś ma jakieś właśnie możliwości, żeby coś zareklamować, czy też płatnie, odpłatnie, czy też barterowo, no to proszę Was. No, nie uważam, żeby te osoby, które z tego korzystają, robiły cokolwiek złego. Także chciałam tutaj ten temat, tylko taką kwestię poruszyć, bo w najbliższych dniach jeszcze oprócz tego właśnie, że pojawiło się ten, pojawił albo pojawiło się ten unboxing z I Love Beauty, to jeszcze będzie lokowanie produktu, a mianowicie nawilżacz powietrza Clarta, który dostałam właśnie do testów, do przetestowania i po prostu zrobię o nim filmik. Także od razu zaznaczam, że taki film się pojawi. A słuchajcie, jeżeli komuś to przeszkadza, jeżeli kogoś kole w oczy, razi w oczy, że jakieś tam dziewczyny, my gdzieś tam influencerki, nie lubię tego słowa, dostajemy jakieś produkty do testów, do pokazywania i kogoś to kole w oczy, to słuchajcie, dziewczyny, chłopaki, bo to, <laughs> a to zazwyczaj dziewczyny takie komentarze zostawiają, chłopaki mają na to wyrąbane, powiedzmy. No to słuchajcie, dziewczyny, weźcie dupę w troki, ogarnijcie się, zróbcie coś ze swoim życiem, zaplanujcie coś, też zacznijcie działać w sieci, też będziecie dostawać z czasem i zobaczycie, jaka to może być fajna przygoda, jaka to może być fajna zabawa. Także tyle chciałam w tym temacie powiedzieć. Ja zabieram się za ten masażer, bo boję się, że ostatnio były zakłócenia, jak używałam tego peelingu kawitacyjnego i nagrywałam, no to te wibracje zakłócały, także za chwileczkę sobie go włączę. Chciałam tylko po prostu ten temat gdzieś tam ruszyć, no i powiedzieć, jak to wygląda. Także tak. A też z drugiej strony tak myślę i uważam, że jak gdzieś tam oglądałam jakieś inne kanały na YouTubach i tak dalej, to nie uważam, żebym na moim kanale w każdym filmie była jakaś reklama. Reklamy to ja daję pomiędzy filmikami, żeby coś tam, jakieś zarobki mieć z tego. Ale jeżeli jest jakaś współpraca płatna, że ktoś mi coś płaci za to, to zauważcie, że na samym początku jest taka ikonka się pojawia w górnym rogu, chyba bodajże lewym, że film zawiera płatną promocję, coś takiego wyskakuje. No, także tak to wygląda. Dobra, zabieram się za pielęgnację. Życzę Wam więcej, dziewczyny, luzu. Poluzujcie majtki w gaciach. Majtki na tyłku, w gacie, w tyłku poluzujcie. I po prostu zamiast być takimi zawistnymi, zazdrosnymi pipami, za przeproszeniem, i zostawiać durne komentarze gdzieś tam ludziom po internetach, ogarnęłybyście same swoje życie i zrobiły coś ciekawszego. Także tym akcentem kończę. Piję kaweczkę i robię pielęgnację i później się jeszcze do Was odezwę. Podejrzewam, że może jak będę włosy farbować, a dzisiaj na obiadek nie wiem jeszcze, co będę serwować. Także dobra, uciekam na razie.
Coś mnie łapie, czuję to po prostu w kościach. Oczy mi zachodzą dziewczyny taką, wiecie, szklanką trochę. Coś czuję, czuję. A dzisiaj w nocy to ja chyba gorączkowałam, bo po prostu tak mi było zimno, tak po drugiej, trzeciej w nocy, że słuchajcie, spałam, grzejnik był odkręcony, ja miałam grube skarpety, sweter, grube portki, grubą koszulę i leżałam pod dwiema kołdrami. No. Także chyba sobie zaraz zażyję jakąś tabletkę, ale jeszcze muszę po 13 jechać, słuchajcie, odebrać do apteki lekarstwo, więc jeszcze tych włosów nie zafarbowałam. Zrobię to jak przyjadę, o ile będę się w stanie dobrze czuć. Tak. No, pięknie świeci słońce. Muszę Wam powiedzieć, że już się nie mogę doczekać, kiedy będzie wiosna, kiedy takie, wiecie, już naprawdę trochę te cieplejsze dni będą. Bo teraz co prawda to słońce jest, ale powietrze jeszcze jest takie mroźne. A nie chciałabym się rozchorować, bo planujemy wyjazd. Tak. Dobra, uciekam na razie, idę, zażyję sobie tabletkę. Tak sobie pomyślałam, że nagram dzisiaj vloga, ale teraz w tym momencie już się troszkę gorzej czuję. I chyba będę musiała napisać do mojej kochanej Gabrysi, żeby przełożyć nasze spotkanie znowu, bo ostatnio miała przyjechać ze swoją córką, z córeczką, ale Antosia mi chorowała. No a teraz chyba łańcuszkiem idzie po wszystkich. <coughs> Dobra, uciekam na razie. Dobra, jestem w samochodzie, zebrałam się i jadę po pierwsze odebrać lekarstwa z apteki, a po drugie wysłać dwie przesyłki i odebrać pasek. Nowy pasek do tego smartwatcha Garett. Wiecie co, do tego złotego z czarnym paskiem zamówiłam sobie gumowy, różowy po prostu. A tamtego Garretta dużego, tego takiego, wiecie, Befit, ten sportowy, wystawiłam na sprzedaż, bo kurde jest za duży, za duży. <laughs> Mam porównanie właśnie tak z tym mniejszym smartwatchem, tym pierwszym i tym takim złotym z tym czarnym paskiem i muszę Wam powiedzieć, że jak założyłam sobie ostatnio właśnie ten smartwatch Befit, to kurde za duży, za potężny mi się wydaje. Jednak wolę troszeczkę taką mniejszą tarczę, więc zamówiłam sobie ten drugi pasek silikonowy, chyba to jest silikonowy, do tego smartwatcha, a tamtego Befit sprzedaję, także jakby któraś z Was była zainteresowana i była <clears throat> na kupnie Smartwatcha, to możecie dać znać. Kojarzycie, który? On kosztował niecałe 650 zł chyba, ja go wystawiłam za 300, także myślę, że cena <laughs> okazyjna na maksa. I ten, może akurat się sprzeda. A tymczasem jadę na razie odebrać właśnie tą przesyłkę do innego paczkomatu, a później no, jeszcze skoczyć sobie chcę do Biedronki. O matko, jakie dziury wszędzie. Do Biedronki kupić mieszankę sałat, te takie pierożki z szynką i mozzarellą. Do tej mojej, wiecie, takiej mieszanki na talerzu. Nie wiem, ostatnio mi tylko to jakoś tak wchodzi. Nie mam smaka w ogóle na nic. Nie wiem, coś mnie łapie chyba najzwyczajniej w świecie, bo czuję to w kościach po prostu, w nogach. Jestem słaba i zmęczona. <laughs> Ale słuchajcie, nie ma się co załamywać, nie ma co się dobijać i nie będę was tu dołować, bo pogoda jest piękna. Rany już czuję to słońce, czuję już tą wiosnę po prostu w kościach. Także oby, oby, och, no, oby, oby do wiosny. Damy radę. Dobra, uciekam, jedziemy. Dobra, jest śliczny, tak jak myślałam, tak dobrze popatrzyłam. Silikonowy, taki różowy właśnie paseczek z Garett. Będę miała do tego złotego zegarka, także sobie jeszcze dzisiaj zmienię tarczę, pasek i będę w nim śmigać. Ten czarny jest ładny, ale to tak bardziej na elegancko, jednak w takim, wiecie, bardziej luzackim, sportowym stylu. Patrzcie, jaki piękny, różowy, bardzo ładny. Polecam Wam, dziewczyny. Do każdego praktycznie zegarka smartwatch możecie wymienić sobie pasek, do Garretta właśnie. Także możecie sobie zerknąć. Dobra, odpalam auto, jedziemy. Dobra, zabieram się za robienie odrostu. Powiedzmy, że jako tako mam siłę. W międzyczasie wcinam pączka. Powiem Wam, że taki pyszny. Z lukrem. Chociaż w sumie to tak całkiem niedługo. Tłusty czwartek, nie? Niech dupa rośnie radośnie. A farbę, jaką będę właśnie nakładać, Naturia Joanna Organic 350, hebanowy, taka czerń, jakaś bardziej, wiecie, eco-friendly powiedziałabym, bo nie ma amoniaku. Także przerzucam to wszystko tu do miseczki i zabieram się za włosy.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery
No i dzień dobry, dzień dobry. Dziewczyny, dzisiaj się już dużo lepiej czuję, bo się faszerowałam wczoraj po prostu cały dzień praktycznie gripeksami, witaminami i tak dalej. Dzisiaj już moc trochę nabrałam, aczkolwiek trochę jeszcze katar jest. I właśnie jedziemy z Lenką na taki babski shopping. Raz w miesiącu staram się ją zabierać po prostu tylko ze sobą na miasto, spędzić troszeczkę czasu, tak wiecie, we dwie trochę i tak się dziś moja stylówka prezentuje. Słuchajcie, założyłam sobie ten dresik z nowej kolekcji OceansApart, z tej kolekcji Breathe i mam te body różowe w rozmiarze L, a słuchajcie, dres mam w rozmiarze S i górę i dół. Tamten, co Wam ostatnio pokazywałam właśnie w tamtym vlogu, to był rozmiar MK. Wymieniłam sobie na S, żeby był, o widzicie, jest taki, jest w dalszym ciągu luźny, ale tutaj nie ma aż takiego dużego zapasu materiału. Także bluza i dresy w rozmiarze S. Do tego założyłam sobie takie te różowe adidaski z CCC. One mają chyba ze 3 lata. No i pamiętajcie, że w dalszym ciągu na hasło siarka25 macie minus 25% na koszyk, na zakupy. Bez jakiejś tam minimalnej kwoty. Także myślę, że warto sobie skorzystać. Dobra, my uciekamy. Życzę Wam miłego dzionka. Dobra, my już jesteśmy w domu. Oczywiście odwiedziliśmy Action i już Wam pokażę, co kupiłam. Tak, Tosia miała takie cukierki i już zjadła, nie? Tak? Dobra, słuchajcie, w Action kupiłam takie dwa opakowania rureczek do kawy. Myślę, że będą idealne. Takie jedne orzechowo-czekoladowe i drugie wzięłam bardziej pod siebie słony karmel. Mam nadzieję, że będą dobre. Te rollsy. Oczywiście jakieś cukierki, zapas baterii, cienkich paluszków i takich zwykłych, klej. W Action kupuję też dla piesków te kosteczki Pedigree Rodeo, bo one są tam dużo, dużo tańsze. Dwa razy takie pianki mini marshmallow, Lenka jedne pewnie będzie chciała do cappuccino. Butelka, Lence do picia wody i tutaj kupiłam dwa takie szkiełka pod świece zapachowe, które będziemy robić. Bardzo ładne, one po prostu bosko wyglądają. W święta, w grudniu jak robiliśmy świece, mieliśmy też takie szkiełka, ale takie miniaturkowe, malutkie, troszkę inne. A tutaj mamy świeczkę, w sensie szkło o pojemności. Ile to tutaj jest? Kurczę, nie widzę.
Dobra, nic, nieważne, zobaczymy. I wzięłam jeszcze takie stempelki dla Antosi. O, coś takiego, piecząteczki, także zaraz podejrzewam będzie robić. Taką dużą czekoladę wzięłam do brownie z masłem orzechowym, które będę robiła, a dokładnie karmela z solą. Krem słony karmel z targrochu. Ja kupiłam go po prostu tak stacjonarnie u nas tutaj w delikatesach. Także ja się zabieram za wypakowanie, pochowanie tego, ogarnięcie troszeczkę chaty i pewnie będę zaraz kończyć tego vloga. I tak. No i dobra, ja idę się przebrać, ściągnę sobie, przebiorę sobie to body i te spodnie, żeby ich po prostu nie ubrudzić, bo wiecie, jak to jest w domu, przy gotowaniu, sprzątaniu i tak dalej, można się po prostu pobrudzić, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba krój tutaj u góry tego body i w tle oczywiście cały bandżaj domowy. One są tak dosyć mocno wycięte właśnie <clears throat> na biodrach, bo takie, opatrzcie, aż dotąd tu, a ja mam tutaj majtki, także one są dosyć mocno wycięte, ale przez to bardzo fajnie układają się na tyłku i po prostu się nigdzie nie wrzynają. Bardzo mi się podobają, <coughs> także fajnie. No, a póki co kończę tego vloga chyba i zabiorę się za jakąś robotę. Muszę Wam powiedzieć, że wczoraj zafarbowałam sobie te włosy i zupełnie inaczej się czuję, natomiast widzę, że jednak ta farba taka bez amoniaku te siwe włosy dużo mniej, dużo słabiej chwyta, bo jakaś tam minimalna taka, wiecie, różnica w przejściu jest. A co ty, Tosia, robisz? Tosia wcina tą orężadę w proszku taką, wiecie, za dzieciaka, nie wiem, czy któraś z Was, no pamiętam, za dzieciaka to się takie, wiecie, orężady śliniło palec, wsadzało do proszku tej orężady i się jadło. Dobra, uciekam, kończę i widzimy się w następnych vlogach. Tego vloga jeszcze dzisiaj opublikuję, czyli mamy, o Jezus, swędzi mnie, środa, czyli dziś jest środa, a w czwartek jutro opublikuję, słuchajcie, jeszcze właśnie ten unboxing z kolejnego pudełka z kosmetykami, pudełka I Love Box, które właśnie dostałam od Natalki i tak. I później dłuższą chwilę już chyba żadnych takich unboxingów nie będzie, także nie będę Was zanudzać, ale to jest to, co powiedziałam chyba w tym właśnie vlogu na samym początku, że No kto nie lubi dostawać? No jak jest taka możliwość, to tylko się cieszyć. Dobra, uciekam. Trzymajcie się cieplutko. Tak, w tle Matki Polki, proszę. O, tutaj maseczka do inhalacji, tutaj butelki, jakieś miseczka. Z czym to jest miseczka? Coś tam Tosia jadła. A dzisiaj łóżko tylko zaścieliłam, przykryłam kocem, narzutą, bo mi się po prostu nie opłaca dzisiaj tego składać.
Tylko to pogotowałam.
Gotowałaś? Co gotowałaś?
Tylko to na taką zupę.
Zupkę? Pokaż. To ty bawiłaś się z babcią?
Ale mnie tylko dziś ja.
A z dziadkiem się bawiłaś. No to dobrze. No to dobra. Uciekam. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnych vlogach. Pa, pa.